Poruszona Natalia Kukulska wyznała w sprawie małżeństwa z Dąbrówką. Bywa to niełatwe. Natalia Kukulska od ponad 25 lat spełnia się w roli żony Michała Dąbrówki. Para doczekała się trójki dzieci i wspólnie kreuje nadchodzącą przyszłość. Nie wszyscy wiedzą jednak, że codzienność celebrytów to nie tylko pasmo ciągłych radości i sukcesów. To jest takie życie, bym powiedziała wymagające, zaczęła wokalistka. Są małżeństwem od 25 lat. Natalia Kukulska i Michał Dąbrówka byli o włos od rozwodu. Natalia Kukulska od ponad 25 lat kroczy u boku ukochanego męża Michała Dąbrówki. Para stanęła na ślubnym kobiercu 12 lutego 2000 roku i od tamtego czasu doczekała się trójki dzieci, Jana, Anny i Laury. Choć mogłoby się wydawać, że celebryci tworzą jedno z najbardziej udanych małżeństw w polskim showbiznesie, w zaciszu ich domu nie zawsze bywało kolorowo. W jednym z wywiadów z Vivą, artystka wyznała prawdę na temat kryzysu, który niemalże zakończył się rozwodem. Jej małżeństwo znalazło się na ostrym zakręcie, a sam Michał szukał ucieczek od rzeczywistości w różnych, niekoniecznie pozytywnych czynnościach. Na szczęście, dzięki wzajemnemu zaangażowaniu, udało im się przetrwać trudne chwile. Całkiem niedawno dopadł nas najpoważniejszy kryzys. Michał od rzeczywistości i problemów szukał różnych ucieczek. Najpierw było to granie, pasja. I odpowiadając na twoje pytanie, naprawdę czułam, że grozi nam rozstanie, choć nie dopuszczałam do siebie tej myśli. Byłam bezsilna. Na szczęście nie padło o jedno słowo lub gest za dużo. Choć byliśmy na granicy, jakimś cudem nam się udało. Nam udało się tak poskładać nasz związek. Chcę wierzyć, że wszystkie rzeczy trudne są po coś, wyjawiła. Kukulska i Dąbrówka dzielą razem życie prywatne i zawodowe. Czasem trudno się odciąć. Okazuje się, że życie prywatne Natalii i Michała to nie jedyne pole, na którym pojawiają się trudności. Para, od lat współpracująca przy projektach artystycznych, mierzy się z wyzwaniami wynikającymi ze wzajemnego przenikania się sfery osobistej i zawodowej. To właśnie utrzymanie zdrowej granicy między domem a pracą bywa dla niej szczególnie trudne.
Bywa to niełatwe, bo jak człowiek idzie do pracy, musi zostawić domowe sprawy. My wiemy o wszystkim, co się dzieje w naszym życiu i czasem trudno się odciąć, wyznała w rozmowie z Faktem. Mimo codziennych zmagań, wokalistka podkreśla, iż to właśnie wzajemne zrozumienie pozwala przezwyciężyć napięcia. Bez empatycznego podejścia, ich wspólna działalność mogłaby zakończyć się fiaskiem. To jest takie życie, bym powiedziała wymagające. Wymagające nawet do bycia ze sobą razem. Ale oczywiście jest też duże zrozumienie dla siebie nawzajem, podsumowała.